Czegoś tu brakuje. O. Nadal czegoś brakuje. Moja uczennica języka angielskiego, a przy okazji nauczycielka metody Feldenkraisa, powiedziała dosyć, oraz pacjentka tresury Matrixa, powiedziała mi dosyć mądrą rzecz wczoraj. Powiedziała mi, że sytuacja z kontrolą jest taka, że kiedy odpuszczasz ją całkowicie w pewnych obszarach, okazuje się, że zyskujesz ją w sposób absolutny. Czyli zaufanie jest absolutną formą panowania nad sytuacją. Oznacza to, że najpierw trzeba się pogodzić z faktem, że stracę całkowicie to panowanie. Wiąże się to z pewną świadomością, że innym wątkiem u mnie, który zaobserwowałem o tym, że człowiek jako istota łatwiej wybacza tyranom, a może inaczej więcej. Tyrani zyskują procentowo więcej poparcia, więcej miłości, oddania, podświadomej chęci uwielbienia, niż demokratycznie słuchający narodu przywódcy. Ludzie tak zwani wybrani, którzy częściej dostają ląty, są wyrzucani i mają mniejsze poparcie. <clears throat> Czy dzieje się tak dlatego, że tyrani, że jesteśmy z natury niesamodzielni? Być może jest to tak, że tyrani wywołują w nas te atawizmy chęci bycia pod opieką kogoś, kto weźmie za nas odpowiedzialność. Jednak z drugiej strony zwróciłem uwagę na coś innego. Kiedy byłem zastępowym w harcerstwie, mój ojciec powiedział, żebym... Nie wiedziałem, co mam robić. <laughs> Zostałem wybrany na zastępowego. Nie miałem pojęcia, co z tym zrobić. Nie miałem pojęcia, jak się w ogóle ludźmi w tak demokratyczny sposób dowodzi. Była to struktura paramilitarna, jak każde harcerstwo, jednak byłem praktycznie Equalus inter pares. Byłem praktycznie jednym z nich. Nie miałem żadnej władzy, nie byłem drużynowym, nie byłem nauczycielem. Poza tym czasy autorytetu jakichkolwiek struktur organizacyjnych w tamtym czasie w Polsce już dawno minęły, to były lata 80. Nikt nie słuchał kolegów, którzy chcieli robić kariery. Władzę się miało tylko i wyłącznie na podstawie tego, jakie pieniądze mieli rodzice i czy mieli dżinsy z Peweksu. To nie była władza, tylko posłuch. Ewentualnie się umiało dać się w ryj. I grało się fajnie w piłkę. Ja nie miałem nic z tych rzeczy. Nie miałem ani dżinsów z Peweksu, ani nie umiałem dać w ryj, co się z czasem zmieniło. Nie umiałem też grać w piłkę, co się z czasem zmieniło. I no byłem raczej zastępowym do dupy. No wybrano mnie dlatego, że byłem grzeczny w tamtym czasie i dobrze się uczyłem. Tak, oraz wybrano mnie, ponieważ nikt inny nie chciał tej funkcji pełnić, więc dano to paradoksalnie komuś, kto miał najmniejszą asertywność, a więc nie wyparł się tej roli. Nie wiedziałem, co mam robić. Mój ojciec w sposób absolutnie całkowicie typowy dla dorosłych tamtego czasu powiedział: zobacz na las. Las jest zaśmiecany, ludzie wywożą, w komunizmie ludzie wywozili śmieci do lasu zamiast, <clears throat> ponieważ była kompletna samowolka, wszystko było niczyje. I pojawiały się takie absurdalne akcje, na przykład, że uczniowie szli sprzątać las, a zaraz potem ich rodzice wywozili śmieci do lasu w tym samym czasie, łącznie z nauczycielami i dyrektorami szkół. No więc to się jakoś nie kończyło, była miła zabawa, komu to przeszkadzało, nie? <laughs> W każdym razie była taka sytuacja, że ojciec powiedział: zobacz na las pod domem, on jest całkowicie zaśmiecony. Zorganizuj swój zastęp i powiedz im, że możecie posprzątać ten las. No więc ja, walcząc ze wstydem, poszedłem do kolegów, przewidując już mniej więcej, jaka będzie reakcja. Wyśmiali mnie i powiedzieli, generalnie oni chcieli być w harcerstwie tylko dla zabawy, na wypadek, gdy była jakaś wycieczka albo ognisko. Natomiast no, to im się zupełnie nie uśmiechało i powiedzieli: słuchaj, czy my musimy naprawdę wykonywać wszystko, co ty na poczekaniu wymyślisz?
Demokratycznie wybrany przywódca był nikim, ponieważ był demokratycznie wybrany. Ludzie mieli wpływ na niego. Czuli w tym wszystkim kontrolę. Nie było w tym żadnej kontroli w związku z tym. Tymczasem tyran, nauczyciel. Nie cierpieliśmy ich. Modliliśmy się, żeby częściej chorowali, żeby nie było lekcji. Ale kiedy taki nauczyciel pogłaskał nas po głowie i powiedział: dobrze, dobrze zrobiłeś. Czuliśmy jakąś psią radość z tego faktu, że ktoś nas docenił i że to był człowiek z władzą. To jest ta sama sytuacja, kiedy plujemy na jakiegoś prezydenta, ale potem ten prezydent przychodzi, bo my akurat wykonujemy pracę, nie wiem, podajemy drinki na przyjęciu jako kelner, tam gdzie jest przyjęcie rządowe i nagle ten prezydent zamiast patrzeć w sufit, podchodzi do nas i gratuluje nam. Świetnie podajecie tę kawę, Pawliszcze. I rodzi się w nas taka duma i mówimy, pan prezydent osobiście pochwalił moją pracę, to jest jednak, popatrz, człowiek władzy, a jednak. Prawda jest taka, że istnieje w nas coś takiego, co każe podziwiać ludzi, którzy stracili kontrolę w sposób absolutny, ponieważ ludzie władzy, ludzie, którzy pracują jako tyrani, ludzie, którzy są tyranami, to są ludzie, którzy mają tę władzę dzięki temu, że po prostu stracili kontrolę nad własnym zwierzęciem. Oni nie kontrolują już siebie w takim stopniu. Tyran nie kontroluje tak siebie. Tyran spuścił ze smyczy bardzo ważną część siebie. To, że ma obsesję kontroli nad zewnętrznym światem czasami, mniej lub bardziej, to jest zupełnie inna kwestia. To jest jeszcze jeden proces. To jest wyparty lęk przed utratą kontroli nad własnym zwierzęciem. Prawda jest jednak taka, że tyran zrobił jeden krok w kierunku tego, co szlachetny i tolerancyjny demokrata do końca życia się boi zrobić, dlatego tryska jadowitą zawiścią gdzieś tam za swojego cichego kątka, plując na wszystkich tych, którzy potrafili spuścić te psy ze smyczy. Ale kiedy pojawi się w towarzystwie kogoś takiego, nie może się oprzeć tej dziwnej zależności, że to on się kłania i że to on czuje się zaszczycony. Chociaż są przecież równi, prawda? Chociaż on jest przecież szlachetniejszy, bo on powściągnął swoje ogary. On się kontroluje. Prawda jest taka, że tyran nie jest jednostką przeze mnie bardziej pochwalaną w tym tekście. Tyran i uciśniony demokrata to ta sama osoba.
Tyran jest pewnym etapem rozwoju zaufania do własnej dzikości. Trzeba go przejść w swoim życiu i zrozumieć, że każdy demokrata jest w duszy tyranem. Dopóki nie spuści ogarów ze smyczy, wtedy jest również nim na zewnątrz i wtedy zyskuje miłość i nienawiść. Wcześniej zyskiwał tylko lekceważenie i pogardę. Mówimy o strefie cienia oczywiście. Po drodze wydarza się masę miłości, ponieważ ten człowiek kontaktuje się również z tymi obszarami życia, które są dla niego świadome. Jest ojcem, jest matką, jest synem, jest córką, jest mężem, jest żoną, jest kochankiem, jest przyjacielem. Jednak w tej strefie cienia tyrania jest utratą kontroli nad sobą i zyskaniem jej w sposób maksymalny na zewnątrz. Co się dzieje dalej? Czy trzeba być koniecznie jakimś człowiekiem władzy, żeby to zrozumieć? Czy trzeba iść do polityki? Nie. Przecież wystarczy spojrzeć na codzienność, wystarczy spojrzeć na układy rodzinne. Jest tyle okazji do przytulenia własnej tyranii. Od sytuacji prywatnych po sytuacje, w które mamy, powiedzmy, między ludźmi. Tyrania to jest uwolnienie lęku przed samotnością i opuszczeniem, przed odrzuceniem, rewanżem, zemstą i brakiem akceptacji. I to jest zrozumieniem, że zawsze chcemy kontrolować innych, ponieważ w ten sposób czujemy się bezpieczniejsi, ale tego nigdy nie jesteśmy w stanie opanować. Jak święty Mikołaj, który leżąc na kozetce u psychoanalityka słyszy pewną prawdę, że nie jest w stanie kontrolować tego, jak grzeczni czy niegrzeczni są inni ludzie.